Za nami przedostatnia kolejka rundy jesiennej. Huśtawkę nastrojów kolejny raz zapewnił Hutnik Kraków. Emocji nie zabrakło także w Chojnicach i w Bytomiu, gdzie wynik rozstrzygał się w doliczonym czasie. Na początek tradycyjnie rozkład gier tej kolejki. Ciekawie zapowiadały się mecze drużyn ze strefy spadkowej w Krakowie, a także w Olsztynie i Stalowej Woli. W Puławach Wisła gościła G K S Jastrzębie. Gospodarze nie wygrali od trzech spotkań, choć dwa razy z rzędu zagrali przed własną publicznością. Z kolei rywale tydzień temu zwyciężyli pierwszy raz od czterech meczów. Początek spotkania należał do gości, którzy śmiało zaatakowali. Pierwsza próba to strzał z dystansu z rzutu wolnego Michała Bednarskiego, jednak niezbyt udana. W dziewiętnastej minucie akcja lewą stroną Szymona Gołucha, strzał z narożnika pola karnego, jednak Paweł Łakota wybił na rzut rożny. Po dośrodkowaniu Bartosza Borunia Sebastian Rogala uprzedził Jana Flaka i było jeden do zera. Jastrzębianie nie zamierzali bronić wyniku. W dwudziestej szóstej minucie wykonywali rzut wolny, dośrodkowanie i efektowny strzał głową Szymona Matuszka, minimalnie niecelny. Po pół godzinie obudziła się Wisła. Rozgrywanie piłki pod własną bramką przez G K S skończyło się stratą. Gospodarzom dopisało trochę szczęścia i Janusz Nojszewski był sam przed bramkarzem, ale przegrał ten pojedynek. G K S pokazał, że jego atutem są stałe fragmenty. Po podaniu w pole karne z rzutu rożnego z bliska piłkę do siatki wepchnął Bednarski. Dwie stracone bramki nie podcięły skrzydeł Wiśle. Szybko mogli zdobyć kontaktowego gola. Kamil Kumoch wyprowadził kontrę, zagrał do Mateusza Klichowicza. Jednak kolejny raz Jakub Trojanowski okazał się lepszy. Puławianie jeszcze przed przerwą kolejny raz zaatakowali. Z lewej strony dośrodkował Damian Pawłas, a Robert Janicki głową zdobył kontaktową bramkę. Po zmianie stron gospodarze nie rezygnowali. Pierwsza okazja to mocny strzał z pola karnego Nojszewskiego, który obronił Trojanowski. Ten sam zawodnik kilka minut później znów zdecydował się na uderzenie, a tym razem bramkarza wyręczył słupek. Po chwili rzut rożny i tym razem strzelił Karol Nojszewski. Bramkarz G K S-u ponownie górą. W sześćdziesiątej czwartej minucie już siódmy rzut rożny dla Wisły. Dośrodkowanie Nojszewskiego i tym razem głową nie myli się Nojszewski. Jest dwa do dwóch. Obie drużyny jeszcze stworzyły szansę, jednak nie potrafiły trafić w bramkę i skończyło się remisem. Do Bytomia przyjechała drużyna z ligowej czołówki Olimpia Elbląg. Polonia jest w strefie spadkowej, nie wygrała od czterech spotkań i bardzo potrzebowała punktów. Olimpia od początku próbowała wywiązać się z roli faworyta. W trzeciej minucie zza pola karnego uderzył Maciej Famulak i Eryk Mirus miał problemy z obroną. Polonia odpowiedziała szybką akcją lewą stroną, po której Dominik Budzik zagrał w pole karne, a Dawid Wolny mimo świetnej okazji nie trafił w bramkę. Olimpii z pomocą przyszedł stały fragment. Z rzutu rożnego dośrodkował Maciej Spychała, a Michał Kuczałek strzałem głową dał prowadzenie. Goście jeszcze przez kilkanaście minut prowadzili grę, ale w końcówce pierwszej połowy lepiej zaczęła grać Polonia. W dwudziestej siódmej minucie z prawej strony podał Damian Ściślak, jednak Wolny nie zdołał oddać dobrego strzału.
Warunki jednak były bardzo trudne, bo mocno padało. W czterdziestej czwartej minucie sędzia dopatrzył się faulu Łukasza Sarnowskiego na wolnym i podyktował rzut karny. Niestety ta bramka nie została zarejestrowana ze względu na złe warunki atmosferyczne. Po zmianie stron mecz był wyrównany. W pięćdziesiątej siódmej minucie po rozegraniu piłki Budzika z Szymonem Jopkiem sprzed pola karnego strzelił Michał Bedronka obok bramki. W rewanżu uderzył Kacper Jóźwicki, też niecelnie. Kwadrans przed końcem Igor Ławrynowicz precyzyjnie dośrodkował, Tomasz Gajda uderzył głową, a Andrzej Witan nie dał się zaskoczyć. W doliczonym czasie rezerwowy Dawid Krzemień strzelił zza pola karnego i bramkarz Olimpii miał kłopoty z udaną interwencją. W dziewięćdziesiątej piątej minucie Gajda podał z rzutu wolnego, piłka trafiła na szesnasty metr, a Lucjan Zieliński zapewnił Polonii trzy punkty. Radość gospodarzy była ogromna. Do Kalisza na boisko wicelidera przyjechała walcząca o utrzymanie Olimpia Grudziądz. Tydzień temu K K S stracił pierwsze miejsce, jednak stał przed szansą, by je odzyskać. Faworytem byli gospodarze i na początku starali się to udowodnić. W trzeciej minucie podanie dostał Adam Dębiński, wypracował sobie pozycję i strzelił, ale Kacper Górski złapał piłkę. Olimpia nie zamierzała się bronić i odpowiedziała akcją, po której Agwan Papikian uderzył nad bramką. Kolejna okazja to podanie w pole karne Dębińskiego, bramkarz niepewnie interweniuje. Piłka spadła pod nogi Mateusza Wysokińskiego, a jego strzał broni Górski. W trzynastej minucie daleki wyrzut z autu, podanie przedłużył Kacper Rychert, od razu uderzył Papikian i Olimpia objęła prowadzenie. To zmobilizowało gospodarzy. Cztery minuty później Wysokiński uderzył z linii pola karnego. Górski sparował piłkę na słupek, Kacper Janiak wyłożył ją Mateuszowi Żebrowskiemu i było jeden do jednego. Olimpia jednak poczuła, że stać ją na dobry wynik w Kaliszu. W trzydziestej pierwszej minucie bramkarz gości rozpoczął kontrę, popędził Rychert, strzelił, ale Maciej Krakowiak obronił. Piłka jednak wróciła do pomocnika, zagrał do Konrada Gutowskiego, a ten ponownie zapewnił Olimpii prowadzenie. Jeszcze przed przerwą K K S zaatakował. Wiktor Smoliński dostał podania na lewej stronie, wstrzelił piłkę w pole karne, a Hubert Sobol zdobył dziesiątą bramkę w sezonie. Sporo wydarzyło się w pierwszej połowie, a po zmianie stron tempo spadło. K K S próbował zdobyć trzy punkty, Olimpia była zadowolona z jednego. Dopiero w siedemdziesiątej trzeciej minucie groźnie z rzutu wolnego uderzył Oskar Sikorski, jednak obok bramki. Tuż przed końcem meczu po dośrodkowaniu Wysokińskiego z bliska w bramkę nie trafił Bartłomiej Putno i mecz zakończył się remisem. W Krakowie zmierzyły się drużyny walczące o utrzymanie. Gospodarze Sandecja Nowy Sącz zajmuje ostatnie miejsce, a do rywala rezerw Lecha traciły trzy punkty. Jasne było, że wygrana pozwoli im opuścić dno tabeli. Obie drużyny rozpoczęły nerwowo. W czwartej minucie bardzo niecelny strzał oddał Kacper Talar. W rewanżu po dobrym podaniu Tomasza Cywki w bramkowej sytuacji znalazł się Igor Kornobis i też przestrzelił. W dwudziestej ósmej minucie po dośrodkowaniu z rzutu wolnego w pole karne Radosława Gołębiowskiego niecelnie głową uderzył Kamil Słaby. Kolejna okazja to indywidualna akcja Mikołaja Kwietniewskiego i niecelny strzał pomocnika.
Po zmianie stron znów zaatakowała Sandecja. W czterdziestej ósmej minucie uderzenie Gołębiowskiego zostało zablokowane, ale Patryk Olejnik zagrał pod nogi Eryka Galary, który strzelił, jednak piłkę sprzed linii wybił obrońca Lecha. Po chwili mocny strzał Kwietniewskiego, dobrze ustawiony był Mateusz Pruchniewski i złapał futbolówkę. W końcu i goście doszli do głosu. W sześćdziesiątej minucie Maksymilian Dziuba bardzo dobrze uderzył z rzutu wolnego i gospodarzy uratowała poprzeczka. Trzy minuty przed końcem meczu znakomita okazja Sandecji. Najpierw strzał Patryka Bryły świetnie odbił Pruchniewski, a dobijający z bliska Jakub Wróbel kopnął nad bramką. Gole więc nie padły i obie drużyny zostały w strefie spadkowej. W Olsztynie spotkały się zespoły, które w poprzedniej kolejce przegrały i chciały się zrehabilitować: Stomil i Skra Częstochowa. Już w piątej minucie gospodarze mieli dogodną okazję, rzut wolny. Z około dwudziestu pięciu metrów Filip Wójcik odpalił rakietę, Karol Szymkowiak nawet się nie ruszył i gospodarze prowadzili. dziesięć minut później błyskawiczna kontra Stomilu. Wójcik powinien zdobyć drugą bramkę, a tym razem Karol Szymkowiak świetnie obronił. Skra wzięła się w garść. Tobiasz Kubik podał w pole karne, ale strzał Jana Ciućki zablokował obrońca. Jeszcze lepszą szansę w czterdziestej trzeciej minucie miał Oliwier Wypart, jednak uderzył głową tak, że Łukasz Jakubowski złapał. Jeszcze przed przerwą Wójcik zagrał do Piotra Kurbiela, a ten strzelił w środek bramki. Po zmianie stron Adam Mesjasz chciał skopiować wyczyn Wójcika z początku meczu i też mocno strzelił z rzutu wolnego, a Jakubowski świetnie zareagował. W sześćdziesiątej drugiej minucie szybka wymiana piłki między Mateuszem Wincierszem, Dawidem Wojtyrą i Ciućką kończy się strzałem tego ostatniego. Jakubowski łapie. Kolejna okazja dla gości, dokładne dośrodkowanie z lewej strony i tym razem Ciućka się nie pomylił. jeden do jednego. Stomil bardzo szybko odpowiedział, wyprowadził kontratak, Wójcik na raty dośrodkował i Kurbiel strzelił głową na dwa do jednego. Skra miała jeszcze okazję na wyrównanie. Najpierw strzelił Winciersz, Jakubowski obronił. Nie złapał jednak piłki i goście dwa razy dobijali i ostatecznie Przemysław Sajdak został zablokowany. W doliczonym czasie z bliska strzelił Zbigniew Wojciechowski, ale Jakubowski uratował trzy punkty Stomilowi. Tydzień temu Pogoń nie wykorzystała szansy, by zostać liderem. Tym razem mierzyła się z Chojniczanką, która nie przegrała od ośmiu spotkań. Gospodarze jako pierwsi zagrozili bramce. Z rzutu wolnego z około dwudziestu metrów uderzył Wojciech Szumilas, ale mocno przestrzelił. Goście odpowiedzieli strzałem z dystansu Jakuba Seniora, także niecelnym. W dwudziestej ósmej minucie Szumilas tym razem z rzutu wolnego zdecydował się na dośrodkowanie i Jakub Burek miał kłopoty. Stałe fragmenty to były mocne strony obu drużyn. Łukasz Hrinczar uderzył z rzutu wolnego, ale Damian Primel łatwo złapał piłkę. W odpowiedzi Szumilas zabrał rywalowi futbolówkę, zagrał do Alefa Firmino, którego sfaulował Piotr Pyrdoł. Sędzia podyktował rzut karny, który wykorzystał Szumilas.
W doliczonym czasie pierwszej połowy zaatakowała Pogoń. Hrinčár dośrodkował z prawej strony, a Cezary Demianiuk doprowadził do wyrównania. W drugiej połowie dopiero po dwudziestu minutach zrobiło się gorąco w polu karnym Pogoni. Po podaniu z lewej strony przed szansą stanął Marcin Kozina, ale długo zbierał się do strzału i został zablokowany. Pogoń nie rezygnowała z trzech punktów. W siedemdziesiątej trzeciej minucie Senior wyłożył piłkę Hrinczarowi, ten uderzył, a Primel skutecznie interweniował. Chwilę później Peter Koleszar zagrał z prawej strony i niewiele zabrakło, by Cezary Bujalski trafił do własnej bramki. W osiemdziesiątej pierwszej minucie dośrodkowanie z rzutu wolnego Szumilasa i Oskar Paprzycki powinien tę okazję wykorzystać. Pogoń znów w doliczonym czasie zagroziła rywalom. Demianiuk został sfaulowany w polu karnym i arbiter podyktował jedenastkę. Pomocnik Pogoni sam chciał wymierzyć sprawiedliwość, jednak jego strzał nogami obronił Primel. Skutecznie dobił jednak Mateusz Majewski. Gospodarze mieli wiele pretensji do sędziego, bo strzelec bramki za wcześnie wbiegł w pole karne i domagali się, by gola nie uznać. Do Krakowa przyjechał lider Kotwica Kołobrzeg i wiedział już, że musi wygrać, by utrzymać prowadzenie. Hutnik nie zamierzał niczego ułatwiać. Już w siódmej minucie po podaniu w pole karne Michała Głogowskiego Felipe Oliveira sfaulował Dominika Zawadzkiego i sędzia podyktował rzut karny. Z jedenastu metrów pewnie strzelił Denis Rakels. Później mecz był wyrównany. W trzydziestej czwartej minucie okazję miała Kotwica, ale po strzale Jonathana Juniora świetnie spisał się Wiktor Kaczorowski. Jeszcze przed przerwą lewą stroną zaatakował Rakels, a Zawadzki ładnym strzałem podwyższył prowadzenie. Po zmianie stron nadal lepiej grał Hutnik. W czterdziestej ósmej minucie kontra gospodarzy Krystian Lelek minął bramkarza i w dość trudnej sytuacji trafił na trzy do zera. Kotwica uznała, że jeszcze nie wszystko stracone. Po świetnym podaniu z własnej połowy Junior był sam przed bramkarzem i strzelił na jeden do trzech. Cztery minuty później strzelił Filip Kozłowski, trafił w rękę rywala, a sędzia podyktował rzut karny, który wykorzystał Junior. Kwadrans przed końcem z rzutu rożnego podał Łukasz Kosakiewicz, a Cezary Polak doprowadził do remisu. To jednak nie był jeszcze koniec. W osiemdziesiątej pierwszej minucie tym razem z akcji znów dośrodkował Kosakiewicz, a piłkę do bramki skierował Felipe Oliveira. W doliczonym czasie ten sam zawodnik po raz piąty pokonał Kaczorowskiego. Hutnik w drugim meczu z rzędu prowadził trzy do zera i ostatecznie przegrał.
W poprzedniej kolejce Stal Stalowa Wola sprawiła niespodziankę i wygrała w Częstochowie. Teraz stanęła przed okazją, by po meczu z Radunią Stężyca wskoczyć nawet do strefy barażowej. W pierwszej połowie rzadko piłkarzom udało się stwarzać dobre okazje. W jedenastej minucie Jakub Górski dostał podanie od Adama Imieli, poradził sobie z obrońcą, ale strzelił za słabo, by pokonać Kacpra Tułowieckiego. Radunia odpowiedziała kwadrans później. Po dośrodkowaniu z prawej strony Mateusza Kuzimskiego w dobrej sytuacji głową niecelnie strzelił Adam Płotka. Po przerwie na strzał z dystansu zdecydował się Jonathan Strauss, jednak Mikołaj Smyłek nie miał problemów, by złapać piłkę. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie Wojciech Słomka zwiódł w polu karnym rywala i został sfaulowany. Z jedenastu metrów Kuzimski pewnie pokonał bramkarza. Pięć minut później Patryk Mularczyk zagrał do Jakuba Kwiatkowskiego, ten mu odegrał i dwudziestopięcioletni zawodnik trafił na dwa do zera. W końcówce Stal zaatakowała, ale po strzale Arkadiusza Ziarki tylko zmniejszyła rozmiary porażki. W Łodzi rezerwy L K S-u gościły drugą drużynę Zagłębia Lubin. Oba zespoły długo czekały na zwycięstwo. Gospodarze nie wygrali od czterech spotkań, a goście od siedmiu. Łodzianie pierwsi zagrozili rywalom. W ósmej minucie Mateusz Bąkowicz mocno uderzył z rzutu wolnego. Szymon Weirauch odbił piłkę, do której dopadł Oliwier Sławiński i było jeden do zera. Goście nie za bardzo potrafili odpowiedzieć. Kolejną okazję stworzył L K S. Antoni Młynarczyk dostał podanie na lewej stronie, wbiegł w pole karne i uderzył obok słupka. Za chwilę także strzał Jana Kuźmy minął bramkę. W końcu i Zagłębie stworzyło zagrożenie. Rafał Adamski był w dogodnej sytuacji, kopnął bardzo mocno, ale też niecelnie. W czterdziestej pierwszej minucie po podaniu Pawła Kruszelnickiego Patryk Kusztal strzelił minimalnie obok bramki. Po zmianie stron gospodarze mieli świetną okazję. Po rzucie rożnym z bliska uderzył Kuźma, jednak prosto w bramkarza. Za chwilę Zagłębie wyprowadziło kontratak, Jakub Kolan zagrał do Adamskiego, ten do Cypriana Popielca, który podprowadził piłkę i pięknym strzałem wyrównał. To jednak wciąż gospodarze przeważali. W sześćdziesiątej pierwszej minucie Bąkowicz zagrał w pole karne do nadbiegającego Kuźmy, który od razu świetnie strzelił i było dwa do jednego. L K S był też bliski kolejnej bramki. Młynarczyk zagrał z lewej strony, ale Łukaszowi Dynelowi nie udało się pokonać Weiraucha. Kwadrans przed końcem dopisało szczęście gościom, bo Dynel trafił w słupek, a dobitkę Jędrzeja Zająca obronił bramkarz. Rezerwowy napastnik nie miał recepty na Weiraucha, bo w siedemdziesiątej ósmej minucie znów przegrał z nim pojedynek. Łodzianie utrzymali prowadzenie i wygrali pierwszy raz od trzydziestego września.
Oto wyniki szesnastej kolejki drugiej ligi. Tym razem wyniki ułożyły się tak, że trzy mecze wygrali gospodarze, trzy goście, a trzy zakończyły się remisem. Liderem pozostała Kotwica, wiceliderem Pogoń, a trzeci jest K K S. W strefie spadkowej nadal ostatnia jest Sandecja, a degradacją zagrożone są rezerwy Lecha, Olimpia Grudziądz i Polonia. W czołówce klasyfikacji strzelców Hubert Sobol z K K S-u i Mateusz Kuzimski z Raduni zdobyli po golu i są liderami z dziesięcioma bramkami. Osiem trafień ma Cezary Demianiuk z Pogoni. W siedemnastej kolejce teoretycznie bardzo łatwe zadanie przed liderem, który podejmie ostatnią Sandecję. Ciekawie zapowiada się spotkanie Skry z trzecim K K S-em i drużyn ze strefy spadkowej Lecha dwa i Polonii. Na skróty z tych i pozostałych spotkań zapraszamy do kolejnego wydania magazynu drugiej ligi. Tymczasem nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami. Do usłyszenia.